Nowy dzień, nowe misje. O Jezu. Za dużo Plants vs. Zombies. Widzowie, za dużo Plants vs. Zombies. Tylko zobaczcie, ile ja mam tych płyt. One aż mi się normalnie wysypują z tego Xboxa. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Nie, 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 nie. Nie mogę z tego wytrzymać. No, muszę zrobić potrzebę. O, witamy w przyczepie. O, co to za karteczka? Poczekaj. Sypy OCJ. Na 3 suby? W przyczepie? Suzy! Nie, nie szczekaj. Wbijajcie 3 suby! Widzowie, wbijajcie 3 suby, to będzie specjal! Będzie specjal w przyczepie! Tak! Okej, widzowie, więc wbijajcie 3 suby, bo będzie specjal. Wiem, że tego chcecie. Pamiętajcie, widzowie. Mycie zębów to jest pierwsza rzecz, którą musicie robić rano, w nocy i po południu. Więc pa! Uff. Pora spać. O jacie. Ale trzeba iść chyba spać już.